Witam, jestem Rejox, a to trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Battlefield trzy. Oglądamy cutscenkę?
Przerwij mi, jeśli się pomylę. Faruk al-Bashir i P L R przejmują władzę praktycznie tego samego dnia, kiedy ma miejsce trzęsienie ziemi. Stają się zagrożeniem. Kilka tygodni później posyłamy przeciw nim pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. Zaczyna się wojna w Iranie.
To ma być lekcja historii?
Jaką rolę odegrałeś w polowaniu na Al-Bashira?
To dość ogólne pytanie.
W takim razie pozwól, że doprecyzuję. Chodzi o pierwszą misję.
Początkowo naszym zadaniem była ocena zniszczeń po nalotach na północną część Teheranu.
Ocena zniszczeń. Po co to robiliście?
Taka procedura. Szukaliśmy celu o dużym znaczeniu, który miał zostać wyeliminowany.
Nie wyglądasz mi na człowieka, który przejmuje się procedurami.
Powiedz mi, jakie były twoje relacje z porucznik Colby Hawkins, pilotem myśliwca F osiemnaście?
Nijakie. Nie znam jej.
W takim razie pewnie byłbyś zaskoczony, słysząc, co dla ciebie wtedy zrobiła.
Okej, czyli zapowiada się jakieś nawiązanie do samolotów.
Hawkins, mamy pierwszy poziom alertu. Zmiana planów.
Okej.
Zaraz startujemy.
Okej.
Dowództwo ma dziś dla nas coś specjalnego. Nie jakieś tam pitu-pitu, wsparcie oddziałów lądowych.
No. Pitu, pitu. No polatamy dzisiaj chyba, tak mi się przewydaje.
Szczegóły poznamy w powietrzu, ale wiadomo, że to misja uderzeniowa nad lotniskiem Mehrabad w Teheranie.
Okej. Okay.
Ci na górze chyba już wiedzą, gdzie znajduje się Al-Bashir.
Okej, ok. No to robi się ciepło.
No, pokaż ząbki, Hawkins. Dzisiaj zapolujemy.
<laughs> Idziemy pokazać ząbki. Okay. A tak by the way, y, póki co będę nagrywał odcinki po tak maksimum piętnaście minut, y, ponieważ misje na tej grze są stosunkowo krótkie, a więc nie będę raczej nagrywał jakichś takich specjalnie podwójnych y, misji w jednym odcinku, czyli na przykład pół godziny odcinka i w tym odcinku dwie misje, tylko po prostu pojedyncze misje będę wrzucał, prawda?
To chyba wszystko. W powietrzu są już irańskie samoloty.
Ale to się jeszcze zobaczymy może, jak już nie będę nie będę naddo-, nadążał na kręcenie tych filmików, tylko to, to w końcu zacznę kręcić po prostu podwójnie.
Faruk al-Bashir będzie miał dziś bardzo zły dzień.
No ale to póki co będę nag-, pojedynczo nagrywał. A więc tu mamy
Dobra, dajemy czadu.
samolocik malutki. Aha, okej. Czy on pilotuje, ja pasażeruję tak jakby. Fajne kaski. Ło, jakie wyszumienie. Normalnie oddychamy jak Darth Vader, no ale okej. Dajemy na pasażera. Okej. Łap za drążek.
Okej, opuszczaj. A, okej, miałem opuścić, rozumiem. Jak ktoś miał klaustrofobię, to miał przejebane.
Rating cztery sześć jesteś drugi w kolejce.
Okej, stoimy w kolcycy. Okej. Zapowiada się fajnie. Yy, sprawdź po lewej. Dobrze. Dobrze. Sprawdź uzbrojenie. Żeby się... E. Okej. Co ja mam zrobić? Okej. Przełącz na działko. Pierwsze. Okej. Dwa. Jeden. Okej. X. Okej. No dobra. Tak, gotowi. No to fire in the hole. Kciuk, prosto. Złap się czegoś, będzie trząsło. No to jedziemy. Tak jest. Teraz my. Trzy, dwa, jeden. Fire! Ło! Wyrwał. Dobra, siły strzału. Dobra, szybkość. Chować podwozie. Okej. Wszystko na gotowości. A więc lecimy. Po prawej. Widzę. Okej. No to lecimy. Tak. Odległość dwunastu kilometrów. Okej, okej. Czy mi się wydaje, czy my za nisko lecimy? No ale okej. Jakoś, może nie za bardzo się znam, ale chyba za nisko. Dobra. Ale no kręcimy, kręcimy. Okej. Niewielkie tu turbulencje. Tam jakieś rakiety z, z wody.
Okej, w tym momencie nie wiem, gdzie my jesteśmy. Jakoś tak... Okej, powinniśmy w poziomie lecieć. Tak. Wow, wow, wow. Co się dzieje? Nic nie widać. Gdzie? Gdzie się szybko coś zbliża? Bandyci, skurwysyni, bandyci. Wow, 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 wow! No to co? Idziemy napierdać! Panowie, tak, powiem wam tak. Przegięłyście pałę goryczy. Odpalimy fra flary. A więc są nasi. Tak, dokładnie. Kiedy mi pozwolą strzelać? Tylko na to czekam. Na sygnał ostrzał. Wow, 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 wow. What the fuck? Z tyłu, dokładnie z tyłu. Siebie na gonie. W dupę. X. Okej. Flary odpalone. Znowu? Jeszcze raz. Okej. Turbulencje. Prędkość, okej. Dobra. Widzę. What the fuck. Okej. Teraz ja się biorę za ten. Lecisz! Lock. Lecisz! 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 A! Poleciały? Nie mam pojęcia. Nie widzę go. Straciłem go z pola widzenia. Okej, wykręcamy. Gdzie? Tu jest. Nie, to nasz. Nie mam pojęcia, gdzie oni są. Okej, tu. Kręć, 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 kręć. Chłopie. Okej, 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 okej. Strzelam. Leci, leci. Tak jest. Piękny strzał. Następny. Fire.
Wow, wow, wow. Where? Gdzie, gdzie? Flary, już, już, już. Okej, wystrzelona. Nie widzę go. Okej, wystrzelone. Wystrzelone. Będzie, będzie, tak jest! Gdzie, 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 gdzie? Fire. I z działka w niego! Tak jest! Jeszcze ktoś? Nie mam pojęcia. Dobra, ktoś tam leci. Ale nie. What the fuck? Nasz? Nasz. Jaki radar? What the fuck? Shit! Nie, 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 nie! Fuck! No, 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 no. Poczekać, jeszcze, jeszcze, jeszcze teraz. Okej. Okay. Jeszcze, jeszcze. Teraz. Pozwólcie mi strzelać. God damn it. Jeszcze, jeszcze, teraz. What the... Okej. Dostał. Leci centralnie za nami. Nie wiem, jak go dosięgnąć. Okej, może teraz? Nie. Gdzie? Tu. Lokuj, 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 wystrzelone. Działo, działo, działko, działko, działko. Namierzanie. Fire.
Dostał, nie dostał. Strzelałem. Strzelam. Dostał! Ładnie. Jeszcze ktoś? Czysto. Ziemia i powietrze czysto. Je, normalnie salwa radości. Ech. No way. Tylko nie tamci. Czterech ich tu wokół nas jest. A, okej, to chyba nasi. What the fuck? Co tu się dzieje w ogóle? Nie rozumiem. Czyli teraz przechodzimy do... Bo nie wiem. Póki co się patrzymy na ekranik, okej. Ostrzał. W co mam strzelać? Okej. What the fuck? W co ja mam strzelać? Dobra. Powietrze ziemi. Okej, namierzony. Namierzamy następny. Ładuje się? Jeszcze? Jeszcze? Już. Ładuję. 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 Wait. Jeszcze, jeszcze. Już. Ognia. Leci, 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 leć, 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 mała. Mała, leć, leć, mała, tak jest! Właśnie o to chodziło. Dokładnie. Gdzie? Że zmierzałem w stronę myśliwców, tyle zrozumiałem. Okej. Na dwójeczkę, dobra. Okej. C.
cztery sześć, główny terminal, cel po drugiej stronie pasa.
Okej, czekać. Ready. Fire!
Mam wasz cel, bomby poszły.
Lecą, lecą, lecą. Tak jest. Jeszcze dwa. Chyba. Fire! Lecą, lecą. Tak jest. Nie! Fuck! Shit. Lecą.
Mam wasz laser, robię podejście.
Tak, dokładnie tutaj. Tak jest! Ładowanie, ładowanie jest! Namierzam, namierzam, namierzam. Fire! Tak, dokładnie. Jeszcze gdzieś? Nie, chyba wszystko. Jeśli się mi się wydaje. Tak, dokładnie. Wszystkie. Okej.
Rekin cztery sześć, z bunkrów wyjeżdżają samoloty.
Gdzie?
Będą startować.
Gdzie?
Odbiór.
Okej, okej, widzę. Widzę, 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 widzę. Okej. No! Fuck! Leci. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tylko jeden. Leci.
Żniwiarz jeden, na pas wjeżdża kolejny myśliwiec. Robię podejście.
Leć, leć. Tak jest. Jeszcze ktoś? Nie? Czysto chyba. Tak, dokładnie czysto. To już ostatni. Okej.
Tu żniwiarz jeden, wzdłuż pasa jadą trzy pojazdy, to może być nasz cel. Czekajcie na potwierdzenie.
Te trzy?
cztery sześć, czekaj na potwierdzenie i atakuj. Zrozumiałeś?
Okej.
Żniwiarz jeden, tu strażnik dwa jeden dwa. Od zachodu zbliża się jakiś pojazd latający. Niewielka prędkość, wysokość pięć zero dwa.
Tak, widzimy.
Widzisz go? Odbiór. Potwierdzam, to śmigłowiec. Kieruje się w stronę pojazdów. Przyjąłem. Macie cztery sześć na pozycji. cztery sześć, tu żniwiarz jeden. Muszą wysiąść z samochodów. Dopiero wtedy będzie można potwierdzić, czy to nasz cel. Czekajcie.
Dobra, dobra.
Okej, przyjąłem, zawracam. Nie ma wątpliwości, to P L R. Możecie atakować, możecie atakować.
Strzelamy. Tak.
Przyjąłem, dwie sekundy.
Już! Tak, dokładnie.
Mamy uciekinierów. Ich też możecie zlikwidować.
Gdzie? Wow, wow, wow.
Przyjąłem. Trzy sekundy.
Raz, dwa, trzy. Okej. Czysto.
Tu żniwiarz jeden do wszystkich. Nasze oddziały naziemne zabezpieczają lotnisko. Przerwać atak.
Przerwa atak. Okej. Wracamy do bazy? Czy jeszcze coś? Czy jeszcze się trochę pobawimy z nimi?
Zrozumiano, kurs zero cztery zero. Uważajcie, nad wodą może być
Okej, okej. Czyli wracamy. A więc chyba to by był koniec na... Nie, jeszcze?
Rekin cztery sześć, jesteś na ścieżce i korekta kursu.
A jednak jeszcze. Zielono mi.
Rekin cztery sześć, trzy kilometry do celu. Rekin cztery sześć, hak opuszczony. Jest dobrze.
Rekin cztery sześć na kursie i ścieżce.
Czemu mam włączony ten... W ogóle gdzie my jesteśmy?
Gaz, gaz. Idealnie.
Okej, siadamy. Dokładnie, a więc tak mi się wydaje, że to już będzie koniec odcinka trzeciego w Zagrajmy w Battlefield trzy dokładnie. Ja jestem Rejox i łapkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka, bajo.